Dziękuję bardzo. Ja oczywiście na początek chcę wyjaśnić, że nie uda mi się przedstawić wszystkiego, wszystkich szczegółów, bo pewnie czas na dyskusję też jest potrzebny. Tutaj Państwo mieli do czynienia z wykładami historycznymi. Mówiliśmy dużo o, o przeszłości, o różnorodnych wątkach, o historii skomplikowanej, o historii trudnej, pełnych różnorodnych zawirowań. Obecnie żyjemy też w okresie trudnym, no ale powiedzmy ta granica, która funkcjonuje już od drugiej wojny światowej, uległa jakiejś stabilizacji. No i można powiedzieć, że mamy jakiś taki zwarty obszar, który możemy ocenić pod względem walorów zabytkowych, wskazać, jakie tutaj obiekty się znajdują. Bo ten temat, który tutaj został już przez pana profesora zaprezentowany, to jakby wymaga trochę wyjaśnienia. Pod tym określeniem substancja kulturowa można oczywiście rozumieć bardzo wiele różnorodnych elementów, bo to nie tylko materialnych, ale i duchowych. No ja nie będę się oczywiście takimi duchowymi elementami zajmował, czy obyczajowymi. Nawiasem mówiąc, ciekawe zagadnienie, jak obecna ludność Chełma funkcjonuje, do czego się odwołuje. No mnie oczywiście będą zajmowały tylko obiekty materialne, nieruchome, powiedzmy, prawda? Jak to właściwie obecnie wygląda na terenie ziemi chełmskiej? No, warto też również powiedzieć, jak ja rozumiem tą ziemię chełmską, bo to też jest zagadnienie e, historyczne. Ziemia chełmska zmieniała swój e, kształt, e, bo e, oczywiście jest to w sumie zagadnienie historyczne. E, również problem e, chociażby kształtu w okresie pierwszej Rzeczypospolitej, gdzie obejmowała różne, również tereny poza zaburzańskie. Ja w celach jakby takich technicznych no musiałem się jakby odwołać do dzisiejszych podziałów administracyjnych. No i właściwie jest to oczywiście uproszczenie historyczne bardzo duże, a, ale chyba tak administracyjnie nie da się tego inaczej potraktować. E, można tą ziemią chełmską nazwać no, dzisiejszy powiat chełmski, powiedzmy. Nie jest to do końca oczywiście e, zgodne z tym, ale żeby przyjąć jakieś granice, to, e, to tak to chyba można potraktować. No i proszę Państwa, <clears throat> jak wygląda tutaj substancja kulturowa, którą można uznać za ślady prawosławia? No tutaj jeszcze jedna jest potrzebna refleksja, bo no jednak ta skomplikowana historia sprawiła, że te obiekty no, mają też taką skomplikowaną historię. W takim największym uproszczeniu mamy obiekty prawosławne, później były unickie, później znowu były prawosławne, później były rzymskokatolickie. No i można powiedzieć, ujęcie jakby tego wszystkiego, tych wszystkich elementów jest no takie skomplikowane.
Bo no, w niektórych przypadkach nie da się jednoznacznie tutaj określić. Poza tym, które dobra uznać za takie szczególnie istotne? No te wpisane do rejestru zabytków, prawda? No i takie moje pierwsze zestawienie, które tutaj przygotowałem na potrzeby tego artykułu, to jest właśnie zestawienie obiektów z rejestru zabytków. I właściwie z tego rejestru, takiego najbardziej aktualnego, wynika, że no według moich tutaj takich ustaleń, to wszystko jest dyskusyjne, że mamy dwadzieścia dwa obiekty z terenu powiatu chełmskiego, które można uznać za związane z prawosławiem. E, oczywiście te związki są bardzo różnorodne, obiekty też są różnorodne, głównie są to świątynie, e, a więc ewidentnie obiekty sakralne, ale w kilku przypadkach mamy jeszcze dzwonnice wpisane oddzielnie jako obiekty, a więc też to należy jakby wziąć pod uwagę. I mamy również dwa cmentarze, z tym, że jeden jest wpisany w zasadzie jako obiekt będący częścią większego zespołu. Chodzi oczywiście o cmentarz prawosławny na Górze Chełmskiej. Wśród tych obiektów przeważają świątynie, tylko niewielka część powstała jako obiekty prawosławne. Bo no niestety, jeśli chodzi o ten, te początki, prawda, czyli średniowiecze, trzynasty wiek, no nie mamy tutaj zachowanych obiektów w pełnym kształcie, mamy relikty obiektów sakralnych. No i tutaj oczywiście Chełm i Stołpie. To są chyba takie dwa miejsca, gdzie, które można uznać za, za takie najstarsze obiekty związane z prawosławiem, jeśli weźmiemy oczywiście pod uwagę te funkcje religijne. Z tym, że oczywiście o ile Stołpie, powiedzmy, biorąc pod uwagę jednak przekształcenia w dziewiętnastym wieku, bo to też warto pamiętać, że ten obiekt w dziewiętnastym wieku był dosyć mocno przekształcany. Właśnie Stołpie nawiązuje do tego oryginalnego kształtu. Jeśli chodzi o obiekt w Chełmie, no to uległ bardzo znacznemu przekształceniu i w tej podstawowej części pochodzi z czasów, kiedy obiekt, obiekt był związany z kościołem grekokatolickim unickim. Jeśli chodzi o pozostałe obiekty, to no trzeba powiedzieć, że większość obiektów tutaj znajdujących się sakralnych, znajdujących się na terenie powiatu chełmskiego powstała w czasach Unii. Czyli po podpisaniu Unii Brzeskiej. Były to obiekty różnorodne, bo drewniane i murowane. Tylko część obiektów powstała już po likwidacji Unii przez władze rosyjskie w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym piątym. No i tutaj e, trzeba przyznać, że no kolejne losy też były skomplikowane, bo e, dwa obiekty pozostały w gestii cerkwi prawosławnej, trzy, cerkwi prawosławnej, w zasadzie trzy, z tym, że jeden powstał jako kościół unicki, chodzi o Wojsławice. Cerkiew powstała jako obiekt unicki, obiekt, obecnie jest obiektem prawosławnym, natomiast Chełm i Dubienka to były już obiekty, które powstały jako prawosławne i do dzisiaj funkcjonują jako obiekty związane z prawosławiem. Mamy kilka obiektów, które powstały po likwidacji Unii, czyli jako obiekty prawosławne, ale obecnie pełnią funkcję, zostały przejęte przez Kościół rzymskokatolicki. Taką sytuację mamy w Zagrodach, w dawnym Żolinie, gdzie cerkiew drewniana powstała na początku dwudziestego wieku i później została przyjęta przez Kościół rzymskokatolicki, jak również niedawno zresztą wpisany do rejestru obiekt w Czułczycach, czyli dawna cerkiew z, z początków dwudziestego wieku, która po drugiej wojnie światowej została przejęta przez Kościół rzymskokatolicki i obecnie pełni funkcję kościoła parafialnego. Oprócz takich historii, no to w zasadzie większość obiektów to obiekty unickie, które w różnych okresach, bo i w okresie międzywojennym, ale i w okresie po drugiej wojnie światowej zostały przejęte przez Kościół rzymskokatolicki. Ja to tak wszystko upraszczam, chociaż warto sobie tutaj uświadomić, że historia każdego obiektu to mnóstwo wątków, mnóstwo różnorodnych elementów, chociażby przejmowanie tych obiektów prawosławnych w okresie międzywojennym. Właściwie każdy z tych obiektów ma swoją, często dosyć dramatyczną historię. Większość tych obiektów, które się zachowały, bo mówię tutaj w rejestrze są wpisane obiekty zachowane jak najbardziej, one wypełniają funkcje sakralne, chociaż zdarzają się im sytuacje, że te obiekty funkcji sakralnej nie wypełniają. No w zasadzie taki jeden obiekt znajduje się w Kurmanowie, który obecnie właściwie jest obiektem prywatnym i jest wykorzystywany zupełnie do innych celów. Oczywiście został bardzo poważnie przekształcony. Większość obiektów to obiekty sakralne, ale właściwie można by również zaliczyć, jeśli chodzi o te wpisane do rejestru, zespół Instytutu Maryjskiego w Chełmie, obiekt związany z edukacją, ale też w zasadzie można powiedzieć też taki mający wymiar sakralny.
Jeśli chodzi o pozostałe obiekty, bo oczywiście, oczywiście rejestr zabytków to jest tylko część dóbr kultury. Na podstawie istniejących przepisów obecnie powstają gminne ewidencje zabytków. No i tutaj trzeba przyznać, że te gminne ewidencje zabytków uwzględniają już obiekty nieco innego rodzaju, w jakimś stanie już niezachowanym tak dobrze, jeśli jak to było w przypadku tych wcześniej wymienionych obiektów. No i w zasadzie jeśli chodzi o te różnorodne rejestry, tutaj muszę trochę powiedzieć, że jest problem z tymi gminnymi ewidencjami zabytków, bo one w zasadzie tak są częściowo dostępne, ale częściowo i niedostępne i są bardzo zmienne. W związku z tym właściwie ciągle by należało weryfikować, jak wygląda tutaj sytuacja. Jeśli tutaj przy rejestrze zabytków podałem, że tych obiektów można oszacować tą liczbę obiektów na dwadzieścia dwa, no to w przypadku tej, tego drugiego elementu raczej nie podam takiej liczby, bo, bo jest to nieokreślone. Z jednej strony wchodzą tutaj w rachuby obiekty sakralne, cerkwie, które no nie zmieściły się w tym pierwszym rejestrze, głównie z powodu stanu zachowania. No i generalnie rzecz biorąc, one też wypełniają bardzo różnorodną rolę, bo znaczna część z nich też została przejęta przez Kościół rzymskokatolicki. Najczęściej są to obiekty, też tak można tutaj to określić, powstałe w dziewiętnastym, w drugiej połowie dziewiętnastego wieku, wypełniające różnorodne funkcje. Część obiektów są, to są plebanie, one też są wpisywane do tych gminnych ewidencji zabytków. No jest kilka takich obiektów, można powiedzieć, dosyć interesujących, ale też bardzo mocno przekształconych, jak chociażby kaplica prawosławna, pra, prawosławna rosyjskiego szpitala wojskowego, która po przebudowie, rozbudowie stała się kościołem rzymskokatolickim. Niezwykle ciekawy, ciekawy zespół dawnego seminarium prawosławnego, przejęty po pierwszej wojnie światowej przez Szkołę Polską, pierwsze liceum ogólnokształcące imienia Stefana Czarnieckiego, no i też dosyć przekształcone, ale no niewątpliwie ważne jest, że w kształcie tego obiektu jeszcze ta pierwotna rola jest tutaj bardzo widoczna i to, to, to też jest taki istotny element, który należy tutaj brać pod uwagę. Dawna cerkiew garnizonowa, obecnie Kościół rzymskokatolicki Świętego Kazimierza. No w zasadzie taki obiekt przypominający obiekt w Czułczycach, ale jednak tutaj też przekształcony. Ciekawym elementem jest rezydencja biskupów prawosławnych w Stańkowie. No bardzo przekształcony, przekształcony obiekt w rękach prywatnych obecnie, a więc wypełniający jakby zupełnie inne funkcję. Bezek, gdzie też zachowała się cerkiew, właściwie sprzed likwidacji Unii wbudowana, która też wypełnia teraz funkcję kaplicy rzymskokatolickiej, jak również bardzo przekształcony obiekt w Siedliszczu. To można powiedzieć takie szczególne elementy. W tych ewidencjach gminnych znajdują się również kapliczki, ale trzeba przyznać, że to jest chyba taki najtrudniejszy element do weryfikacji, bo patrząc na te kapliczki, czy szukając informacji o tych kapliczkach, śmiało można powiedzieć, że znaczna ich część no, jest związana z tradycją prawosławną. No, ale w zasadzie większość z nich obecnie funkcjonuje głównie jako związana z Kościołem rzymskokatolickim. No i tutaj też jakby ten element należałoby analizować, badać, określać. Kolejnym, kolejną taką grupą, myślę, że w miarę szybko o tym wszystkim mówię, to są cmentarze. I tutaj trzeba powiedzieć, że te cmentarze prawosławne to jest rzeczywiście coś, co, na co chyba najczęściej osoby przemieszczające się tutaj po ziemi chełmskiej trafiają. I to chyba jest taka jedna z takich bardziej takich trwałych elementów pamięci o, o prawosławiu. Według tutaj moich e, historia cmentarzy była różna. E, niektóre zostały później właściwie włączone w skład cmentarzy rzymskokatolickich. E, część pozostała e, samodzielna, też niektóre pełniły rolę cmentarzy unickich. W związku z tym e, też jest to dosyć skomplikowane. Według moich obliczeń na terenie powiatu chełmskiego znajduje się trzydzieści osiem tego rodzaju obiektów. One są w bardzo różnym stanie zachowania i to jest podstawowy jakby problem. Zresztą są administrowane też przez bardzo jakby różnorodne instytucje, bo, bo nie wszystkie są jakby w administracji cerkwi prawosławnej. Niektóre znajdują się w zupełnie innej administracji, niektóre znajdują się na terenach leśnych. To jest po prostu cmentarz w lesie, do którego no, jakby dotrzeć to też wymaga trochę problemów. W przypadku cmentarzy to niewątpliwie problemem jest stan zachowania. Znaczna część nagrobków jest zdewastowana. No ja tutaj nie miałem prezentować żadnej ilustracji, ale chciałem umieścić na ekranie, już tego nie będziemy robili, takie zrobione kilka tygodni temu zdjęcie z cmentarza w Pobołowicach. Mamy tam właśnie taki leżący prawosławny krzyż porośnięty roślinnością. Czasami w te krzyże powrastały drzewa.
No trzeba przyznać, że rzeczywiście wygląda to tak bardzo różnorodnie, ale trzeba przyznać, że mimo tego stanu to są jakby takie ciągle trwałe elementy. O ile obiekty zabytkowe często są opisywane, pojawiają się w przewodnikach, to w przypadku cmentarzy najczęściej mamy takie bardzo skromne informacje, że ten cmentarz jest. Niewątpliwie kilka cmentarzy już zostało dosyć zadbanych, gdzie pojawia się informacja, gdzie te tereny są oczyszczone z tej roślinności, jak chociażby w Pniównie. Ale jeszcze wiele obiektów na pewno wymaga tutaj jakiegoś zainteresowania. A muszę powiedzieć, że te obiekty, tak powtórzyć, że te obiekty są odwiedzane przez osoby zainteresowane tą tradycją i oczywiście przez turystów. No i <clears throat> w tym zestawie obiektów związanych z dziedzictwem prawosławia jest jeszcze jeden element, no i można powiedzieć taki szczególnie, szczególnie dramatyczny, ale taki element, o którym jakby najmniej się e, mówi i, i jeśli byśmy próbowali szukać oznakowania w terenie, no to najczęściej jest to dosyć trudne. Chodzi oczywiście o miejsca po nieistniejących e, cerkwiach. E, Tutaj oczywiście e, najwięcej tych cerkwi uległo zniszczeniu w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym w trakcie akcji przeprowadzonej przez władze polskie. Z tych różnorodnych zestawień, jeśli chodzi, jeśli chodzi o Lubelszczyznę, to oczywiście ta ilość obiektów sięga stu dwudziestu siedmiu, nie tylko cerkwi, ale również i innych obiektów sakralnych. No według takich moich jakby przeliczeń na terenie obecnego, obecnego powiatu chełmskiego można mówić o istnieniu takich trzydziestu pięciu miejscach. Nie tylko są to obiekty, które uległy zniszczeniu w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku, ale no warto tutaj pamiętać, że ta historia była jakby szersza w zasadzie od tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Część obiektów zresztą uległa też dewastacji w czasie pierwszej wojny światowej, no ale w zasadzie od początku okresu międzywojennego na-, następowały takie działania. No i tutaj szczególnie dotyczy to Chełma, gdzie w zasadzie znaczna część obiektów, takich jak Sobór Garnizonowy sześćdziesiątego piątego Pułku Piechoty, czy, czy cerkiew pod wezwaniem Świętej Paraskiewy, czy cerkiew Świętego Ducha, dawny Kościół rzymskokatolicki. No właśnie, żeby tutaj skomplikować historię, to warto też dodać, że i takie mieliśmy sytuacje, że obiekty rzymskokatolickie, jak chociażby Kościół Świętego Andrzeja w dziewiętnastym wieku, były przejmowane po, li-, po likwidacji Unii przez cerkiew prawosławną. No ale też jest to jakiś element historii tych e, obiektów. E, no czy chociażby cerkiewka na szczycie e, kopca na wysokiej Górce. Oprócz Chełma to w zasadzie pojawiają się miejscowości z okolic Chełma. Trzeba przyznać, że jeśli chodzi o wiedzę o tych obiektach, no to jest rzeczywiście bardzo skromna. Na szczęście jest kilka publikacji, które gromadzą tutaj materiały, gromadzą zdjęcia tych obiektów, ale trzeba przyznać, że no tutaj jakby wiedza na ten temat jest dosyć skromna. No i w zasadzie przydałaby się taka, przydałoby się takie działanie, żeby jakby te miejsca przypominać. One w jakimś sensie czasami są oznakowane, ale no również dla takich osób zainteresowanych tą tradycją na pewno byłoby to przydatne. No oczywiście w swoim wystąpieniu chciałem tutaj podać wiele takich różnorodnych szczegółów dotyczących różnorodnych miejsc.
Ale to podejrzewam, że będzie w publikacji może.
Tak, myślę, że tam te szczegóły się pojawią, bo oczywiście każdy obiekt to jest jakby oddzielna historia, chociażby Pniówno, gdzie rzeczywiście niezwykła, niezwykle ciekawa cerkiewka, że ciekawa, że spora część wyposażenia trafiła do Muzeum Chełmskiego i tam jest eksponowana często. Ona została najpóźniej zniszczona, bo, bo właśnie taki, według takich różnych ustaleń dopiero w latach sześćdziesiątych. A na dokładkę na miejscu tej cerkiewki wybudowano później kaplicę rzymskokatolicką, ale trzeba przyznać, że tutaj jakby problem potraktowano tak dosyć poważnie. Jest tam tablica jakby nawiązująca do tych tradycji i przypominająca tą tradycję i jakby nie odcinająca się od tej e, historii. No i to rzeczywiście można potraktować jako taki element wzorcowy. Na koniec e, chcę powiedzieć, że reprezentuję Muzeum Ziemi Chełmskiej imienia Wiktora Ambroziewicza, ale reprezentuję też e, takie środowisko turystyczne e, osób, które penetrują ziemię chełmską, ale nie tylko w celach rekreacyjnych, ale w celach poznawczych po prostu. W ostatnich latach mogę zauważyć, zauważyć bardzo duże zainteresowanie obiektami prawosławnymi. Ludzie chcą oglądać te miejsca, chcą się dowiadywać o historii tych miejsc, o różnorodnych tradycjach. Na pewno problemem jest brak informacji, brak informacji w tych miejscach, bo właściwie należałoby takie informacje i o cmentarzach, i o świątyniach umieszczać, żeby one mogły funkcjonować, żeby ta pamięć o tej przeszłości ciągle żyła. Warto tutaj powiedzieć, że obecnie funkcjonująca Parafia i diecezja prawosławna no w zasadzie obejmuje niewielką część tych obiektów, które niegdyś były związane, bardzo niewielką, z prawosławiem. No i pamięć o tych wszystkich obiektach, które tutaj w przeszłości były związane z prawosławiem, no jest jakimś elementem dziedzictwa tych terenów i na pewno należałoby do tego wracać i, i tą tradycję przypominać.
Nie wiem, tak. Dziękuję bardzo za przedstawienie tej tematyki, jest to bardzo istotne. Ja chciałem zwrócić uwagę Państwa, że nie tylko właśnie obiekty materialne, ale to, co Pan na końcu powiedział, właśnie przede wszystkim brak informacji w różnych publikacjach, w różnych informacjach, to się również odnosi się do środków masowego przekazu, gdzie często są pomijane te fakty z historii prawosławia na tym terenie, nie tylko zresztą na tym, w innych regionach Polski jest podobnie, powoduje, że nie tylko ubożejemy w historię, przeszłość, ale zatracamy pewną tożsamość, którą to społeczeństwo wypracowało przez wieki. Dziękuję pięknie za niezwykle interesujący referat. Proszę Państwa, mamy